Poznajcie Tomka. Ma firmę zadowolonych z jego usług klientów i problem. Jest ich coraz mniej. Konkurencja rośnie, a on stoi w miejscu. To trzeba zmienić. Tomek wie, co z tym zrobić. Więcej reklam. Tradycyjne rozwiązania są najlepsze. W końcu tyle firm z nich korzysta. Tomek postanawia ruszyć z reklamą w miasto. Efekty nie są zgodne z jego oczekiwaniami. Klientów nie przybyło, a koszty wzrosły. Tomek jest cierpliwy. Ma kolejny pomysł. E-marketing to przyszłość. Google Ads będzie najlepszym rozwiązaniem. Zapłacę tylko za realne kliknięcia w moje reklamy. Efekt nadal nie jest zgodny z oczekiwaniami. Stworzona przez Tomka kampania okazała się nieskuteczna. Czas spróbować czegoś innego. Agencja reklamowa specjalizująca się w Google Ads. Oni mi pomogą zdobyć więcej klientów. To naprawdę działa. Klientów przybywa, moje reklamy są wszędzie. Profesjonalny e-marketing to jest to. Gdyby tylko trochę ograniczyć koszty. Tomek wie już, jak zwiększyć ilość klientów. Google Ads jest idealnym rozwiązaniem. Teraz musi tylko znaleźć odpowiedź na pytanie, co zrobić, żeby kampania Google Ads była skuteczniejsza i tańsza. Odpowiedź to Skalium. Stworzę kampanię reklamową i zoptymalizuję ją lepiej i szybciej niż agencje reklamowe. Wystarczy skorzystać ze Skalium. Sztuczna inteligencja w marketingu. To jest to. Obniżenie kosztu kampanii Google Ads o 50%. Łatwiejsze zarządzanie budżetami kampanii reklamowych. Wszystkie statystyki Google Ads w jednym miejscu. Prosta i szybka konfiguracja. Do rejestracji w Skalium potrzebny jest tylko adres e-mail. Podłączenie konta Google Ads. Podstawowa konfiguracja konta i optymalizatora. Skalium pobiera i analizuje dane z prowadzonych na koncie kampanii Google Ads. Analizuje i na ich podstawie tworzy zaawansowane statystyki kampanii. Rozpoczyna optymalizację wybranych kampanii reklamowych. Konfiguracja optymalizatora jest prosta. Wystarczy określić budżet oraz maksymalny koszt jednego kliknięcia w reklamę. Automatycznie generowane raporty z kampanii. W prosty sposób sprawdzisz efektywność Twoich reklam. W jednym miejscu możesz zapoznać się ze wszystkimi statystykami Twoich kampanii reklamowych. Skalium pomoże Ci ulepszyć kampanie reklamowe. Wskaże, co poprawić, żeby Twoje reklamy były jeszcze lepsze.
Google Ads to skuteczny sposób na zwiększenie liczby Twoich klientów. Dzięki zaawansowanym, samouczącym algorytmom Skalium możesz ich mieć jeszcze więcej.